Cześć, dzień dobry wszystkim, dzień dobry Krzyśku. Krzysiek napisał, że kiedy jako współuzależniony odszedł od żony alkoholiczki z dziećmi, to jej rodzina stawia mu zarzuty, że nie wspiera jej. Krzysiek, gratuluję Tobie prawidłowej decyzji, prawidłowego zachowania, jedynego takiego, który może obronić Ciebie i dzieci i paradoksalnie również Twoją żonę, bo dopóki ona nie odczuje bardzo boleśnie konsekwencji swoich pijanych zachowań, nigdy w życiu nie cofnie się, nie zawróci z pijanej drogi. To jest Twoje postępowanie, to jest zdrowy rozsądek, nie okrucieństwo. Przekonany jestem, że wyczerpałeś wszystkie możliwości, tak? Proszenia, błaganie, wyzywanie, złoszczenie, podsuwanie artykułów, proponowanie leczenia, prośbą, groźbą, miłością, strachem, płaczem, dziećmi. Nie, nie, prawda? Więc jeżeli wyciągasz ileś razy rękę, a potrzebująca osoba nie podejmuje tej ręki, trzeba przestać ją wyciągać. Jest to jedyny sposób. To jest tak jak ratownik, który płynie do topielca, mówi: słuchaj, albo wyjdziemy z tego oboje, albo ty utoniesz. Nie pozwolę tobie zabrać siebie ze sobą na emocjonalny dół. Jeżeli stara się kogoś ratować, a ratowany zamiast korzystać z pomocy, to chwyta cię za szyję emocjonalnie i ściąga ciebie w dół ze sobą, masz obowiązek powiedzieć nie. I to nie jest okrucieństwo, tylko to jest zdrowy rozsądek. Rodzinie alkoholiczki ja się nie dziwię, no bo to jest miłość, bezwzględna miłość i brak wiedzy elementarnej. Nie będę o tym już zbyt wiele opowiadał, bo mówiłem o tym już dziesiątki razy, że alkoholik musi ponosić bardzo dotkliwe i jak najdotkliwsze konsekwencje swojego picia. Jest to jedyna taka szansa na rozpoczęcie zdrowienia, choć pewności nie ma żadnej. Nie? To chyba tak tyle z grubsza. Krzysiek, dobrze zrobiłeś, żadnych wyrzutów sumienia mieć nie ponosisz odpowiedzialność za dzieci, za siebie. Przy czym przekonany jestem również, że kiedy Twoja żona poszłaby na leczenie, zaczęłaby realnie zdrowieć, z Bogiem, bez Boga, z terapią, bez terapii, z AA, bez AA, nieważne. Nie chodzi tutaj, żebyśmy podjęli spór, a kto w jaki sposób trzeźwieje, tylko faktycznie zaczyna trzeźwieć, nie pije miesiąc, drugi, trzeci, nie pije pół roku, stara się, zachowuje się przyzwoicie jak mama, jak żona. Myślę, że nie jest skreślona, myślę, że mógłby się przyjąć z powrotem, prawda? Alkoholizm jest chorobą, tak. Niezawinioną, tak. Czy nie ponosi odpowiedzialności za to, że zachorowała, ale ma wpływ na przebieg choroby i na zdrowienie z choroby. Jeżeli nie chce, ponosi konsekwencje swoich zachowań. Wspierać można trzeźwiejącego, nie pijącego. Pozdrawiam z Panem Bogiem wśród hałasów ogródkowych. Mam nadzieję, że dobrze słychać. Pa, cześć.